W zasadzie pasje mam dwie. Jedną pasją jest moja praca, bo lubię robić to, czym się zajmuję. Moją pasją prywatną są górskie wędrówki, ogólnie turystyka górska. Kilkanaście lat temu wybraliśmy się niespodziewanie z kolegami do Krynicy i z zaskoczenia postanowiliśmy pewnego ranka wejść na Jaworzynę Krynicką. Od tamtej pory stało się to moją pasją. Co roku kilka, kilkanaście razy staram się w górach być i zwiedzać, poznawać nowe miejsca, zdobywać nowe szczyty. Największe wrażenie na mnie robią nasze polskie Tatry. Jakiś czas temu zapisałem się nawet do klubu zdobywców Korony Gór Polski. Jest to 28 pasm górskich z najwyższymi szczytami. W tej chwili mam już ponad połowę szczytów tej korony zdobyte. Chciałbym, żeby w przeciągu 2 lat najbliższych być zdobywcą Korony Gór Polski. Jest to czas na przemyślenie pewnych rzeczy, na analizę. Także jest to dla mnie taki czas ładowania akumulatorów, regeneracji. Wiele pomysłów się wtedy pojawia, czasem nieszablonowych, i można to z pewnością przenieść do pracy. Drugą sprawą jest to, że wyznaczanie sobie celów w postaci szczytów też w jakiś sposób przekłada się na naszą pracę, dlatego że w pracy też wyznaczamy sobie cele, dążymy do ich osiągnięcia. Tutaj jest to trochę podobne.